Motto spółki brzmi Early Cancer Detection Saves Lives, czyli wczesna diagnostyka ratuje życie. I właściwie to jest nasza wizja naszej spółki, czyli dążymy do tego, żeby rozwijać testy do wczesnej diagnostyki nowotworów w oparciu o badanie próbek moczu. Nasza technologia pozwala na wykrywanie wielu różnych nowotworów z moczu. Dzięki temu, że ta technologia jest innowacyjna, oparta o mierzenie aktywności enzymatycznej, nie szukamy w moczu ani w innych płynach ustrojowych obecności enzymów, tylko ich aktywności.
Na rynku New Connect byliśmy od października 2021 roku. I zaraz po tym sukcesie na rynku New Connect, kiedy pozyskaliśmy prawie 10 milionów złotych, przystąpiliśmy do projektowania kolejnej rundy finansowania. I w tej chwili zakończyliśmy sukcesem emisję w wielkości niemal 30 milionów, która pozwoli nam doprowadzić do finału te projekty, nad którymi pracujemy.
Naszym najbardziej zaawansowanym projektem jest projekt testu wykrywającego raka trzustki. W tej chwili przygotowujemy się już do badania klinicznego, które wykaże skuteczność kliniczną tego testu. I oczywiście też pokaże możliwości całej platformy i będzie to taki pierwszy kamień milowy, również komercyjny, bo jeśli uda nam się sprzedać pierwszy test, będziemy mieli drogę otwartą do rozwoju kolejnych testów.
Sektor biotechnologiczny nabiera dużej wartości na warszawskiej giełdzie. W tej chwili mamy już 14 spółek na głównym parkiecie. Kapitalizacja prawie 6 miliardów złotych. Na New Connectie mamy 6 spółek o kapitalizacji 400 milionów złotych. I widać po tej ostatniej transakcji, że nawet w tych czasach dosyć niepewnych spółki z sektora biotechnologicznego mogą sukcesem pozyskiwać finansowanie zarówno od inwestorów instytucjonalnych, jak i indywidualnych, którzy ochoczo inwestują w tego typu spółki.